Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy. Dzisiaj dzień Brothera. Ten już model, czyli ta sto czterdzieści, zobaczcie, drukowała wczoraj tak. Sprawdźmy tylko dzisiaj, czy nic się nie zmieniło, bo chciałbym to wydać, ale mam jeszcze jeden kąsek z Brothera, dlatego dzisiaj zróbmy, zróbmy to. Ten zacinał podobno papier, ale w tym momencie już widzę, że raczej będzie sobie radził. Zobaczmy, jak wydrukuje, a ja idę po następną. Mam nadzieję, że wydrukuje. Idę po następną. Jest to model. Jest to model, ile tu? Oj, tysiąc złotych. Jest to model pięćset dziesięć. Ech, na kanale już gościu na pewno. Jest jakiś problem z wydrukiem. Klient chyba nic więcej nie zrobił, a jest to świeży sprzęt. Zobaczymy, ile, ile ma przedruku. Widzę, że sto czterdzieści radzi sobie doskonale. Zobaczcie, jak na taki sprzęt. Zróbmy. Te oczka są detalami, które na pewno dojdą do siebie. A zobaczmy, ile ta drukarka przedrukowała od, od, słuchajcie, nowości. Main. Nie wiem, czy ta kamera tu pokaże, bo te wyświetlacze są takie kiepściusięteckie, niewyraźne, ale zaraz zobaczymy. Page cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Zaufajcie mi na słowo. cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden stron. Nie jest to dużo, jak na to urządzenie. Widziałem z większymi przebiegami i sprzęt będzie jeszcze żył. Także tego, tego się pozbywamy, idzie to na zewnątrz. A zapuszczamy pięćset dziesięć. Widzicie, to jest dużo. To całkiem inna dekada. Te sprzęty sprzedawałem w roku trzynastym. Zaznaczam, pamiętam, jak gdzieś były w promocji jeszcze w Kaliszu w jednym miejscu w MediaMarkt za bardzo tanio, jak wtedy chyba trzysta dwadzieścia złotych. Zakup kosztował tej drukarki, a teraz taką drukarkę chcecie kupić, to jakieś chore pieniądze. No ale takie są realia. No i też inflacja galopująca. <laughs> Już niedługo. Jak wczoraj pokazali, nie wiem, czy śledzicie, czy nie, mamy siedem przecinek siedem realnej, więcej jest na pewno, także nasze pieniądze topnieją, dlatego ja osobiście uciekam ze złotówką i papierowym pieniądzem. Yy, ale to nie kanał inwestycyjny, to są moje przemyślenia. Tak i tak. Co ja tu ponaciskałem? No, jest. I teraz wejdę wartość osiemdziesiąt. Zobaczcie, trzynaście lat różnicy można powiedzieć. No może niekoniecznie trzynaście, ale i we wcześniejsze modele też tak samo się wchodziły, jak, jak yy, modele trzysta siedemdziesiąt pięć C W, one były z lat dziesiątych, nawet wcześniejszych. Ok, error code. Tutaj chyba będzie page. Będzie tutaj takie coś, bo tryb serwisowy wchodzi się normalnie. Mam nadzieję, że też kamera tu wyostrzy mi. Nie wiem, powiem wam szczerze, fusing, purge, ink low, czy trzeba wejść głębiej, bo tego nawet nie przerabiałem wcześniej, także przepraszam, jak nie dowiecie się, jak co zrobić. Co zrobić? A co tu jest? Aha. A tutaj, widzisz, device info, tu trzeba było wejść. Zaraz zobaczymy, co tu nam pokaże. Headsis, wersja, setup, Kiedy ta drukarka była uruchomiona, tak. Country. I nie mam nic, cofnij. Jeszcze raz zrobimy. Wartość osiemdziesiąt sobie przejdę, bo ona tak wygląda. Device info, count, ink, charge, page count. O! czterysta dziesięć, czterysta dziesięć. Widać czy nie widać? czterysta dziesięć stron. Świeży sprzęt. Jeżeli jest to świeży sprzęt, wejdziemy w menu w obsługę, czyszczenie, może niekoniecznie czyszczenie, menu obsługa, ustawienia, obsługa. Mało atramentu, popraw jakość niekoniecznie. Gdzie to jest? Obsługa chyba w ustawieniach. Patrzcie, że w tym modelu to gdzie indziej schowali. Druk raportów, ustawienie użytkownika. No, będę musiał kopać teraz. Obsługa, chyba tutaj. Mało atramentu, popraw jakość, czyszczenie. No nie. Musi gdzieś to być. Informacja o urządzeniu. Licznik stron to nam nie jest potrzebny. Druk raportów. Powinno być tutaj. To, by, to jest tylko i wyłącznie ustawienie y, użytkownika. Nie mam tego, nie mogę znaleźć wydruku testowego. W innym miejscu po prostu został schowany. A na pewno jest, to daję sobie głowę ściąć, że będzie, a głowę nigdy nie dawać. Kazali. Kamera dobrze? Daje dobrze. To jest tylko i wyłącznie ustawienie użytkownika, konfiguracja sieci, raport, y, ustawienie użytkownika. No nie, tutaj chyba tego nie znajdę. Słuchajcie, obsługa, popraw jakość, sprawdź jakość. No jest. Ok. Sprawdźmy jakość. A później czarny, jak widzicie, nie ma problemu. Wewnętrzny wydruk jest w porządku, tusze są napełnione, refill ink tank system. Drukarki chyba jeszcze dostępne w sprzedaży, chociaż nie wiem, bo tak tego rynku mocno nie śledzę. No nie ma jakiejś tragedii. Słuchajcie, patrząc na wszystkie, zobaczcie, mikro dysze, żółty, czarny jest jak najbardziej ok. To jeżeli jest tak, to czemu jest tak źle, jeżeli jest tak dobrze? Zróbmy rzecz następującą. Jakoś w porządku, w porządku. Nie wiem, z jaką usterką miała być ta drukarka, ale ona nie ma prawa drukować, rzekomo. O, to jest kserokopia z Photosmarta, ale to nie jest żywy, tylko jest kserokopia. No to skopiujmy to. Zaznaczmy, zróbmy start.
Bo tutaj szczerze mówiąc nie ma co się nad tym spuszczać, że tak to kolokwialnie ujmę, bo jest naprawdę dobrze. Zobaczymy, jaką jakość machnie nam ksero z ksera, bo była to kserowana strona na drukarce chyba B sto dziewięć, wydrukowana na B sto dziesięć, tak mi się wydaje, ale można to zaraz prześledzić. No zobaczcie, no to jest kopia kopii. To jest z B sto jedenaście, przepraszam, z mojej oryginał, później kopia robiona na B sto dziewięć, to jest kopia i kopia kopii. Także nie ma się czego czepić, jeżeli chodzi o to urządzenie. Nie wiem, co było powodem, że ona do mnie trafiła, bo nie drukuje. Taki otóż komunikat mam, nie drukuje. Pojęcie względne nie drukuje, natomiast może być to wszystko. Jeżeli chodzi o jakość, jest to jakość rewelacyjna. Ja skontaktuję się z klientem, co może być przyczyną, w tym może, momencie możemy sobie porozmawiać. Przyczyna pod, przede wszystkim pod względem konfiguracyjnym. Czasami Windows dziesięć lubią ściągać aktualizacje, przez co drukarki przestaną nam się komunikować, zwłaszcza jeżeli jest to drukarka powieszona po sieci bezprzewodowej, lubi się zgubić, et cetera. Także moi drodzy, najpierw zaczynamy od rzeczy prostych i prościejszych, czyli krótko mówiąc idziemy do menu i sprawdzamy konfigurację, sprawdzamy ustawienie sieci i tak dalej. Także to najpierw wykonujemy, a później idziemy z tym wszystkim na serwis. To jest poprawny sprzęt, ja biorę się dalej do pracy. Życzę Wam miłego dnia, nie marudzę więcej i do zobaczenia w kolejnych publikacjach moich. Subskrybujcie obydwa kanały, printworld i Printstal. Tam oczywiście w Printstal rzadziej, bo tam jest dużo pracy, ciężkiej pracy. Nie mam czasu aż tyle nagrywać, ale składam teraz temat przenosin mojego warsztatu z uwagi na to, że zostałem pognany przez sąsiadów. Dziękuję za atencję, dzięki.